A teraz naszym gościem za pomocą oczywiście nowoczesnej, super satelitarnej technologii będzie Sonia Maciuszek, psia behawiorystka, zwierzęca właściwie.
Dzień dobry.
Cześć.
Ło, co to takie duże tam leży? Nie.
Dzień dobry.
Cześć.
Przepraszam, panie operatorze, czy pan może się troszeczkę przesunąć? Chcę zobaczyć, co to za zwierzaczek.
Dużo mamy im...
<gasps> Piękne.
Jak ma na imię ta bestia jedna i druga, bo tam jest też drugi w kolorze dywanu.
Ten zwierzaczek, żeby tutaj...
Tak?
Tu jest dużo w ogóle... Zuzia, Malinka, chodźcie tutaj. Ja mam 3 psy, ale się poukrywało.
A, więcej jeszcze jest.
Okazało się, że nie są takimi gwiazdami. Tak. To jest Piggy, olbrzymi amstaff, który ma 1500 lat. I bardzo się cieszy tą imprezą smaczkową, którą zorganizowałam dla psów na naszej kwarantannie. Żartuję.
Soniu, chcemy cię zapytać o rzecz następującą. Jak spowodować, żeby nasze psy się nie rozleniwiły i nie nudziły w domu i żeby były aktywne mimo krótkich, wymuszonych spacerów?
No przede wszystkim neurostymulacja. To, co teraz tutaj obserwujecie, to psa, który dostymulowuje się ruchowo i psychicznie. Pracujemy nad jego neuroplastycznością, czyli taką wspaniałą właściwością mózgu, która sprawia, że psy się szybciej uczą, więcej zapamiętują, szybciej się adoptują do nowych warunków. Oprócz tego jakiś trening oparty na pozytywnym wzmocnieniu, dużo gryzaków naturalnych, wszystko to, co według mózgu będzie symulacją polowania. Za każdym razem jak pies poluje, otrzymuje z mózgu wspaniałe hormony przyjemności i to sprawia, że podnosi mu się nastrój. Oprócz tego po takiej akcji, jak teraz widzicie, na przykład impreza z gazety, czy jakieś, mamy tutaj wydmuszki po jajkach. Za każdym razem jak pies w taki sposób dostarczy sobie pożywienia, czyli sam je zdobędzie, będzie miał dużo lepszy humor, ale również Zuzia, chodź tutaj do nas, pokażesz się, ale również będzie miał wyższe poczucie własnej wartości, będzie zmęczony. Na przykład jeśli będzie wąchał smaczki spośród kawałków gazety, to będzie prawdopodobnie 7 razy bardziej zmęczony niż w trakcie biegania, bo będzie używał tak bardzo intensywnie swojego narządu lemieszowo-nosowego, czyli to jest nos połączony z podniebieniem, że tyle straci energii, że pójdzie nam spać. Także moje psy teraz dostymuluję do tego poziomu, że im się będzie wydawało, że właśnie były na łące i eksplorowały teren.
Soniu, a gdybyśmy
A wydałam na to, co tutaj się dzieje wokół 0 złotych. Także
kupili takie urządzenia, które już są gotowe, niekoniecznie takie domowej roboty, jakieś ukrywane w gazetach jedzonko, czy w jakichś tubkach, czy w różnych rzeczach.
tak?
Są takie pojemniczki, które nie pozwalają szybko wyciągnąć jedzenia, jeżdżą po podłodze i męczą nasze zwierzę, ale i oczywiście pozwalają im wyciągnąć coś dobrego.
Tak.
Czy to jest też dobry sposób?
To jest...
To jest świetny sposób. Ja również mam wiele takich zabawek edukacyjnych w domu, ale bardzo Was zachęcam do tego, żeby wykorzystać to, co chcecie wyrzucić, bo z jednej strony jesteśmy bardzo ekologiczni, oszczędzamy pieniądze, a teraz nam się to na pewno przyda. A oprócz tego pojawia się taki efekt wow, efekt świeżości, że to jest zupełnie nowa zabawka i ona będzie bardziej cieszyła nasze zwierzęta niż te, które znają na co dzień. Czyli jeśli coś wyrzucam, przyglądam się temu. Mamy teraz dużo papieru toaletowego w domu, więc zrobiłam sobie zabaweczkę, gdzie pieski muszą sobie wyjeść pokarm między tymi środeczkami i kartonikami. Porozrzucałam smaczki między makaron. I teraz mają sobie rozróżnić, co jest jedzeniem, a co jest makaronem. Wybrałam ten środek z roli, z ręcznika papierowego, zrobiłam parę dziurek i psy właśnie teraz się tym bawiły, wyturliwały sobie smakołyki. Czyli jesteśmy ekologiczni, jesteśmy twórczy, bo sami pracujemy nad swoją neuroplastycznością mózgu. No i nasze psy mają naprawdę olbrzymią frajdę. Też to są fajne rzeczy w dotyku. To nie jest plastik, to jest delikatne, naturalne, więc zwierzakom się bardzo podoba.
Mojemu zwierzakowi też, co może być dziwne, zważywszy, że jest psem, podoba się oglądanie ptaków w telewizji. To znaczy włączam jakiś kanał przyrodniczy, jak mu tam coś zakwili, zakląska, przeleci przed nosem, to reaguje tak prawie jakby był na polowaniu.
Tak.
Ostatnio prawie mi plazmę stłukł w domu, bo tak się rzucił na jakiegoś gąsiora, że myślałem, że go tam przez ten telewizor hapsnie. Więc możemy też zwierzaki stymulować w taki sposób.
Ale on ma... Tak, on ma widocznie taką troszeczkę kocią naturę, bo nawet jest coś takiego jak kocia telewizja, gdzie jest nadawana w odpowiedniej rozdzielczości, że rzeczywiście zwierzaki widzą inaczej ten ruch i jak najbardziej też w taki sposób go stymulujesz, ale dobrze jest taką akcję polowania na ptaka w telewizji dokończyć tym, żeby on realnie coś zjadł, bo nawet mu się mogą pojawić soki trawienne, przygotowany jest do tego, żeby chwytać, rozszarpywać, zabijać i daj mu jakiś taki fajny, twardy gryzak, żeby on położył się i żeby miał tą wielką satysfakcję, upolowałem, jestem wspaniałym
Jasne.
Zwyciężyła.
myśliwym.
Dałem mu swoją łydkę, ale nie chciał jeść.
Ale akcja tutaj się dzieje.
Nie ja, kudłatego mięsa po prostu.
Tak, zwyciężyłem.
Bardzo cię pozdrawiamy, Soniu.
Może jest za chuda.
Pozdrawiamy cię, dobrych świąt dla ciebie i całej twojej rodziny,
I czeredki
Pozdrawiam was serdecznie.
również psiej.
zwierzęcej również.
Pozdrów od nas swoje zwierzaki, a my teraz oddamy głos temu, który na zewnątrz, tak można by powiedzieć, dużymi literami o Bartku Jędrzejaku.
Dziękuję. Dziękuję dla was również. Wszystkiego dobrego.